10 niedostępnych miejsc na świecie. Cześć, dzisiaj opowiem Wam o najbardziej niedostępnych miejscach na świecie. Czas rozszerzyć tematykę na cały świat, bo tematy o Polsce pomału się kończą. Standardowo zachęcam gorąco do zostawiania łapek w górę pod filmem, jeśli film Wam się spodobał, oraz do subskrybowania kanału. Zapraszam do oglądania. Numer 10. Sejf Coca-Coli. Sejf znajduje się na terenie Stanów Zjednoczonych w Atlancie, w Muzeum Coca-Coli. Spoczywa w nim tajny przepis uwielbianego przez nas wielu napoju. Wcześniej przepis był przechowywany w banku SunTrust Banks. Sama formuła powstała już w roku 1886 za sprawą farmaceuty Johna Steve'a Pembertona. Jako ciekawostkę dodam, że w roku 1985 firma zmieniła przepis, ale po protestach Coca była sprzedawana w wersji nowej i klasycznej. Ostatecznie nową formułę wycofano. W Polsce kole można było już nabyć w roku 1957 w sklepach dewizowych. W roku 1972 otwarto polską rozlewnię Coca-Coli, dzięki czemu można było ją też nabyć za polską walutę. Numer 9. Jaskinia Loiseau. Jest to jaskinia krasowa położona w Akwitanii we Francji. Od roku 1963 jest zamknięta dla zwiedzających. Dla pocieszenia w roku 1983 w pobliżu otwarto jej kopię. A dlaczego ją zamknięto? Otóż w roku 1940 odkryto jaskinię przez lokalnych chłopów, a w niej malowidła ścienne z okresu paleolitu i żeby je chronić, jaskinię zamknięto. Jednak to nie pomogło, ponieważ panująca wewnątrz wilgoć sprzyja zniszczeniom. Dostęp do niej ma tylko garstka naukowców i to nie więcej niż 2 razy w miesiącu. Warto wspomnieć, że jaskinia została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Numer 8. Klub 33. Jest to nazwa prywatnych klubów znajdujących się w 3 parkach Disneya. Pierwszy klub znajduje się w sercu Disneylandu w dzielnicy New Orleans Square. Członkowie klubu 33 i ich goście mają wyłączny dostęp do atrakcji kurortu, które różnią się w zależności od rodzaju członkostwa. Opłata wstępna kosztuje 25 tysięcy dolarów plus opłata roczna 12 tysięcy dolarów. Dostać się do tego elitarnego klubu jest bardzo ciężko. W roku 2011 okres oczekiwania na przyjęcie to 14 lat.
Geneza nazwy klubu jest nie do końca znana. Utrzymuje się, że pochodzi ona od adresu Royal Street 33 New Orleans Square w Disneylandzie albo od 33 sponsorów, dzięki którym powstał Disneyland w roku 1967. Numer 7. Kaplica Tablic. Jest to kaplica znajdująca się obok kościoła Matki Bożej z Syjonu w Aksum w Etiopii. Sam kościół powstał w XVIII wieku na miejscu zniszczonego wcześniej kościoła. Kaplica powstała za sprawą cesarza Hailego Selassie I w latach 1964-65. Do kaplicy nikt nie ma wstępu poza jednym mnichem, który dożywotnio sprawuje pieczę nad obiektem. Według tradycji etiopskiego kościoła to właśnie tutaj znajduje się tak zwana Arka Przymierza, czyli ozdobna skrzynia, w której przechowano tablicę z dekalogiem. Jako ciekawostkę dodam, że miasto Aksum, w którym znajduje się kaplica od roku 1980, widnieje na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO. Numer 6. Apostolskie Archiwum Watykańskie. Jest to centralne archiwum aktów wydanych przez Stolicę Apostolską Kościoła Katolickiego. Obecnie archiwa są udostępnione dla naukowców, lecz do początku XX wieku archiwum było ściśle tajne, dostępne tylko dla kręgów papieskich. Do ujawnienia zbioru doszło konkretnie w roku 1922 za sprawą papieża Benedykta V. Jako ciekawostki dodam, że teraźniejsze archiwum mierzy 85 km dokumentów podzielonych na 630 zespoły archiwalne. A najstarszym dokumentem w zbiorze jest tzw. Liber Diurnus Romanorum Pontificum. Numer 5. Globalny Bank Nasion. Jest to swoista arka Noego przechowująca wszystkie gatunki roślin występujących na całym globie. Bank znajduje się na terenie Norwegii, na wyspie Spitsbergen. Budowę rozpoczęto w roku 2006, a jego otwarcie miało miejsce w lutym roku 2008. Cała inwestycja kosztowała prawie 9 milionów dolarów i w całości została sfinansowana przez norweski rząd. Bank jest umiejscowiony w wydrążonym tunelu w wiecznej zmarzlinie, co doskonale go zabezpiecza przed różnymi rodzajami żywiołów i katastrof. Jako ciekawostkę dodam, że przechowywanie nasion odbywa się bez wykorzystania prądu, co dodatkowo chroni je przed zniszczeniem, np. w przypadku braku zasilania.
Numer 4. Metro 2. Jest to tajna linia metra znana również jako D6, znajdująca się w Moskwie, niepołączona z publiczną siecią moskiewskiego metra. Pierwotnie łączyła ona Kreml z siedzibą KGB i innymi ważnymi podmiotami państwowymi. Obecnie metro jest zarządzane przez Federalną Służbę Ochrony. Składa się ono z trzech linii o różnych długościach, to jest 27 km, 60 km i 20 km. Warto zaznaczyć, że w budżecie Rosji roku 1997 ujęto budowę czwartą linię metra drugiego, jednak nie wiadomo, czy projekt został zrealizowany. Numer 3. Centrum danych firmy Google. Są to najbardziej strzeżone budynki Google'a zlokalizowane na czterech kontynentach. 9 budynków znajduje się w północnej Ameryce, 2 w południowej, 5 w Europie, to jest w Belgii, Finlandii, Irlandii, Holandii oraz Danii. I na koniec w 4 w Azji, w Singapurze, 2 w Tajwanie i 1 w Indiach. Wejście do budynku jest możliwe tylko dla pracowników budynku. Każdy pracownik po zakończeniu swojej pracy natychmiast musi budynek opuścić. Jako ciekawostkę dodam, że w 2013 roku amerykański dziennik Washington Post poinformował, że Agencja Bezpieczeństwa Narodowego USA przechwyciła komunikację między centrami Google w ramach programu o nazwie Muscular. Podsłuch ten był możliwy, ponieważ Google nie szyfrował danych przekazywanych we własnej sieci. Od tego czasu Google zaczął szyfrować dane przesyłane między centrami danych. Numer 2. Mieżgorie. Jest to miasto położone na terenie Rosji w Baszkortostanie, u stóp góry Jamantau. Niezwykłością tego miejsca jest to, że miasto jest kompletnie zamknięte. Według różnych źródeł znajduje się tu bunkier czy centrum dowodzenia wielkości Waszyngtonu albo przedsiębiorstwo zajmujące się budową obiektów podziemnych. Baza powstała w roku 1979 i zwana była początkowo jako UFA 105 albo Beloreck 16. Status miasta temu miejscu nadano w roku 1995. Według danych z roku 2005 w mieście mieszkało przeszło 18 tysięcy mieszkańców.
Numer 1. Royal Air Force Manford Hill. Jest to największa stacja monitorowania elektronicznego na świecie, położona na terenie Wielkiej Brytanii. Pomimo swojej lokalizacji baza należy do Stanów Zjednoczonych. Jej budowę rozpoczęto w roku 1956 i trwała ona 3 lata. Stacja początkowo składała się z budynku centrali, koszar, mieszkań dla pracowników, a nawet z takich budynków jak kino czy kluby towarzyskie. Obecnie najważniejszym celem bazy, ze względu na to, że posiada ona rozległą stację satelitarną, jest przechwytywanie łączności i ostrzeganie przed nadlatującymi pociskami. Podejrzewa się, że baza jest połączona ze szpiegowską siecią Echelon. Sieć powstała przy udziale Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, Kanady, Australii i Nowej Zelandii. A na koniec, zgodnie z obietnicą, pozdrowienia, więc w dzisiejszym odcinku, zgodnie z życzeniem użytkownika AnkoloGamer, pozdrawiamy Łukasza Wójcika. I tym sposobem dobrnęliśmy do końca materiału. Jeśli filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba oraz zostawiajcie swoje pomysły na filmy w komentarzach. Zachęcam Was również do obejrzenia naszych poprzednich filmów. Jeszcze raz dzięki wielkie za uwagę. Do następnego, cześć!